W Kębłowie niedaleko Wolsztyna odbył się zjazd rodu Kotlarskich. Zjazd, na który przybyło ponad 400 członków rodziny, musiał się odbyć właśnie w Kębłowie, ponieważ tutaj rozpoczęła się historia rodu.
Jeżeli chodzi o dokumenty, które stanowią o Kotlarskich, więc od IX wieku, kiedy tutaj zaczął się osiadły tryb życia, to tutaj już byli, że tak powiem, kotlarze. Już, a więc od powstania tej miejscowości po dzień dzisiejszy stanowią rdzenną, kulturową ludność tych ziem.
Ciekawą historię Kębłowa, zwyczajów, kultury i wplecionych w nią losów rodziny Edmund Kotlarski opisał w książce.
Ja po prostu wydałem wędrówki po niezwykłej historii Kębłowa, tak ją nazwałem, ponieważ no jest to miejscowość, która oprócz tego, że miała prawa miejskie w 1327 roku już, to muszę powiedzieć, że było to miasto graniczne, a więc granicy zachodniej państwa polskiego. Wpierw Polan, Wielkopolan i później Polski. I w związku z tym jako miasto graniczne przechodziło okropne dzieje historyczne związane z napadami, z rozbojami, najazdami. Że tak powiem, wszyscy tu byli i wszyscy coś zabierali, niszczyli, palili, a ta społeczność po prostu bez przerwy się odbudowywała i odradzała.
Udokumentowana genealogia rodu Kotlarskich sięga XVII wieku.
Od 1674 roku pierwszy nasz protoplasta, bym powiedział, został udokumentowany. Nie? Udokumentowany i ja od niego po dzień dzisiejszy mam spisanych wszystkich.
Proszę Państwa, uwaga, uwaga, uwaga. Już teraz moment skupienia. Wszyscy Państwo mnie widzą, prawda?
Zdjęcie rodzinne wymagało specjalnego wysięgnika i bardzo szerokiego obiektywu. Wspólna fotografia trafi do rodzinnych albumów. Część rodu Kotlarskich związana jest z Lesznem. Andrzej Kotlarski przyjechał na zjazd z najbliższymi: żoną, córką Agnieszką, której towarzyszył narzeczony, oraz synem Marcinem i jego dziewczyną.
Teraz właśnie się okazuje, że tylu nas jest. Miało być ponad 400 osób, może wszyscy nie dojechali, może reszta jeszcze dojedzie, ale okazuje się, że rodzina jest bardzo liczna, poczynając od Olsztyna, Jeleniej Góry, czasami jeszcze nawet za granicą, z Wiednia przyjechała część rodziny i to jest tylko jedna odnoga nasza od Stanisława, a cała linia jest bardzo duża.
Proszę Państwa, fajnie mamy sytuację opanowaną.
Niektórzy członkowie rodziny Kotlarskich widzieli się w Kębłowie po raz pierwszy.
Tutaj nie chcielibyśmy, żeby ktokolwiek...
Jak zapewnił nas Edmund Kotlarski, spotkanie zostanie udokumentowane, tak by jego najmłodsi uczestnicy pamiętali o wielkim zjeździe rodzinnym i przekazywali jego historię przyszłym pokoleniom.